Co pani myśli o ostatnich wyczynach prezydenta Andrzeja Dudy, który ułaskawił posłów pana Kamińskiego i Wąsika?
Niech mi pan proszę nie każe recenzować tego, czego będziemy się wstydzić jeszcze przez długie lata, mam wrażenie. Nazywanie tych ludzi więźniami politycznymi, wyświetlanie ich zdjęć na pomniku Armii Krajowej przed budynkiem parlamentu, pisanie ich nazwisk tym samymi literami, jakimi pisaliśmy przez lata słowo, ważne słowo w tym kraju, jedno z ważniejszych, solidarność i wolność, jest czymś kompletnie niepojętym. Jest mi przykro, że żyjemy w świecie, który wydaje się jakimś przedziwnym światem odwróconych pojęć, że wiele osób wierzy w niezłomność i nazywa bohaterami. Wie pan, ja znam kilka osób, którym działania tych panów złamały życie. Na bardzo wielu poziomach. To nie jest tylko pan prezes Seredyński i to nie jest tylko Weronika Marczuk. Tych osób, które straciły rodziny, majątki, reputację, nie mają wciąż dostępu do swoich majątków, do swoich miejsc, w których były wcześniej. Trudno to w jakikolwiek sposób komentować. Byliśmy świadkami jakiejś kompletnej hucpy.